Witam serdecznie. Ania Dąbrowska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości z Gminy Dobra. Zakończyła się budowa rowerowego placu zabaw w Bezrzeczu. Pumprtrack zlokalizowany jest w centralnej części miejscowości, między ulicą Górną, Miodową i Cynamonową, obok placu zabaw. Rowerowy plac zabaw w Bezrzeczu ma wymiary trzydzieści osiem na dwadzieścia metrów i kosztował prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dzięki ukształtowaniu tor umożliwia trenowanie jazdy na rowerze na każdym poziomie zaawansowania i na różnych rodzajach jednośladów. Dzięki treningowi będzie można ćwiczyć utrzymywanie równowagi na rowerze i płynność jazdy.
Gmina Dobra w, zakończyła czynności odbiorowe związane z realizacją pump tracków w Bezrzeczu. Nowy tor rowerowy został odebrany z częściowymi uwagami, które wykonawca zobowiązał się do poprawienia w ciągu najbliższych dni. Jednocześnie informuję, że w bezpośrednim sąsiedztwie pump tracka wciąż trwają prace związane z realizacją Orlika w Bezrzeczu oraz przekazany został teren od strony ulicy Cynamonowej dla realizacji psiego wybiegu już bezpośrednio w terenie w ramach, w ramach formatu Zaprojektuj i Wybuduj.
Otwarto oferty złożone w postępowaniu przetargowym na modernizację ulic Modrej i Koralowej w szczecińskiej części Bezrzecza. Realizacją inwestycji zainteresowane są dwie firmy. Pod koniec maja tego roku miasto Szczecin ogłosiło przetarg na modernizację ulic Modrej i Koralowej w szczecińskiej części Bezrzecza. siódmego lipca otwarto oferty złożone w przetargu. Realizacją inwestycji zainteresowane są dwie firmy: Strabag oraz konsorcjum firm Roverpol i Rover Infrastructuras. Kwotę, jaką miasto zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi prawie dwadzieścia cztery miliony złotych. Teraz komisja przetargowa zajmie się oceną ofert. Inwestycja obejmuje wykonanie między innymi przebudowę ulicy Modrej i Koralowej, poszerzenie i wykonanie nowej konstrukcji jezdni, wykonanie pasów rowerowych, przebudowę skrzyżowań z drogami publicznymi, budowę zatoki autobusowej oraz przebudowę chodników. Prace budowlane mają ruszyć po zakończeniu inwestycji na ulicy Szafera i węźle przesiadkowym Głębokie. Inwestycja powinna być zrealizowana w terminie dwudziestu czterech miesięcy od dnia podpisania umowy.
Już prawie pięćdziesiąt procent mieszkańców gminy Dobra zaszczepiło się pełną dawką szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście. To ponad dwanaście tysięcy w pełni zaszczepionych osób. Gmina Dobra ma nadal najwyższy wskaźnik wyszczepienia w województwie zachodniopomorskim. Procent pacjentów zaszczepionych pełną dawką w naszej gminie wynosi ponad czterdzieści osiem procent. To najlepszy wynik w województwie zachodniopomorskim i trzydziesty ósmy w całej Polsce. W gminie Dobra pełną dawką zaszczepiło się już ponad dwanaście tysięcy osób. Trwa Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań. Udział w spisie jest obowiązkowy i najlepiej spisać się samodzielnie za pomocą formularza internetowego. Narodowy Spis Powszechny trwa od pierwszego kwietnia do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Spisowi podlegają osoby fizyczne stale zamieszkałe i czasowo przebywające w mieszkaniach, budynkach i innych zamieszkanych pomieszczeniach nie będących mieszkaniami na terenie Polski oraz osoby fizyczne nie mające miejsca zamieszkania. Spisowi podlegają również budynki, mieszkania oraz obiekty zbiorowego zakwaterowania, w tym pomieszczenia nie będące mieszkaniami. Spisu można dokonać za pomocą formularza online na stronie spis kropka gov kropka p l. Mieszkańcy gminy Dobra, którzy nie mają komputera lub dostępu do internetu, mogą zgłosić się do Urzędu Gminy w Wołczkowie przy ulicy Lipowej pięćdziesiąt jeden po uprzednim telefonicznym umówieniu wizyty celem dokonania samospisu. Pracownicy urzędu pomogą przy wypełnianiu formularza. Na terenie gminy Dobra prowadzone są kontrole pod kątem prawidłowej segregacji odpadów komunalnych. Prowadzą je firma zajmująca się odbiorem śmieci oraz Straż Gminna. Podczas przeprowadzonych kontroli dopatrzono się licznych nieprawidłowości. Skutkowało to wszczęciem postępowań wobec właścicieli nieruchomości i wydaniem decyzji o podwyższonej opłacie za niedopełnienie obowiązku segregacji.
Do Straży Gminnej w Dobrej wpływają liczne zgłoszenia zarówno z Urzędu Gminy Dobra, jak również od wykonawcy odbierającego odpady komunalne o niewłaściwych przypadkach segregacji odpadów. Oczywiście nie mówimy tutaj o jakichś sytuacjach incydentalnych, bo takie zawsze mogą się zdarzyć, że ktoś wrzuci nie do właściwego worka, pojemnika, jakiś pojedynczy odpad. Natomiast mówimy o wręcz yy, celowym wrzucaniu do pojemników na odpady zmieszane, odpadów z tworzyw sztucznych, papieru i tak dalej, bądź odwrotnie. No, takie sytuacje są niedopuszczalne, gdyż w tym przypadku mogą i gminie grozić kary za nieotrzymanie, niedotrzymanie właściwych poziomów recyklingu, jak również gmina będzie ponosiła wyższe kwoty związane z odbiorem takich odpadów. W związku z tym zarówno Urząd Gminy Dobra będzie prowadził swoje postępowanie administracyjne, ale także my jako Straż Gminna także mamy nie tylko uprawnienia, ale wręcz obowiązek przeprowadzenia takich stosownych kontroli i one będą przeprowadzane. Więc z jednej strony będziemy reagować na zgłoszenia od wykonawcy, gdzie stwierdzi, że jest niewłaściwa segregacja pod którąś z nieruchomości, ale także dorywcze własne kontrole wyrywkowe w dniu odbiorów takie będą przeprowadzane, jak już to robiliśmy. Bo tutaj trzeba zwrócić uwagę, że właściciel nieruchomości ma obowiązek prowadzić segregację. W przypadku niewłaściwej segregacji z jednej strony Wydział Gospodarki Odpadami Komunalnymi może wszcząć postępowanie administracyjne w celu naliczenia wyższej opłaty, natomiast także takie postępowanie jest wykroczeniem, a więc dwutorowo my jako Straż Gminna możemy wszcząć postępowanie wyjaśniające w sprawie o wykroczenie, które może zakończyć się bądź mandatem karnym, bądź w ekstremalnych sytuacjach nawet skierowaniem sprawy do sądu. A więc w tym przypadku apeluję do wszystkich mieszkańców, segregujmy odpady właściwie, worki są oznakowane w pojemniku na odpady zmieszane może się tylko znaleźć tylko i wyłącznie to, co nie potrafimy już posegregować do właściwych odpadów.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.